Siemano, dzisiaj omówię, jak zbudować silną markę osobistą trenera personalnego w internecie. A dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, jestem właścicielem TrenerBoost, czyli agencji, w której pomagam trenerom personalnym i właścicielom studio treningowego pozyskiwać klientów do ich biznesu. Pierwsza rzecz to jest w ogóle powinieneś zacząć od swojej osobistej historii. Od tego, co możesz powiedzieć, co Cię pchnęło do pracy jako trener, co Cię zmotywowało do wyjścia do ludzi i jak to się w ogóle zaczęło, może zacząłeś chodzić na siłownię. Taka Twoja po prostu szczera historia, taka prosto od serduszko, prosto od serduszka, żeby ludzie mogli poznać lepiej Ciebie. No i na przykład jeśli stworzysz taki post, to możesz go przypiąć sobie w Instagramie. Masz taką opcję w Instagramie i on się wyświetla po prostu u góry. Możesz trzy takie posty przypiąć, on się wyświetla u góry, jak się zjedzie, jako jeden z pierwszych tak naprawdę postów u samej góry. Także to jest bardzo fajna możliwość, żeby zapoznać odbiorców nowych z Twoją osobą. No i ogólnie dlaczego ta marka osobista jest tak istotna? No dlatego, że jeśli jest dużo trenerów na rynku, no to jest duża konkurencja. No i żeby się wyróżnić, musisz mieć unikalne podejście. No i to unikalne podejście, unikalne, nie wiem, twoje poczucie humoru może masz, mogą ludzie poznać przez właśnie budowanie marki osobistej. Przez to, że zobaczą Twojego Instagrama, Twoje rolki, obejrzą Twoje treści, będą lepiej mogli poznać Ciebie jako taką normalną osobę. Nie jako trenera, tylko jako taką prywatną osobę. No i właśnie nawet tacy giganci jak Tony Robbins budowali swoje potęgi, swoje majątki na silnych markach osobistych. Czyli to też przekłada się na to, że, no, że to jest mega, mega ważny element jednak w, w internecie i w obecnych czasach, co składa się na markę osobistą. No ogólnie spójny styl komunikacji, język, sposób, sposób bycia, energia. Mm, jeśli jesteś bezpośredni, żartobliwy, to pokaż to w swoich postach, w swoich reelsach, w swoich filmikach, e, czy nawet w swoich TikTokach, bo ogólnie TikTok też jest mega fajną platformą e, <clears throat> do gdzieś tam promocji siebie jako trenera. Twoja historia, wartości, osobowość. Na przykład, czy jesteś zwolennikiem holistycznego podejścia do klienta, czy stawiasz właśnie na dyscyplinę i zero wymówek, taki właśnie David Goggins styl. No to od Ciebie zależy, od Twojego podejścia właśnie powinieneś pokazać swoją taką realną, autentyczną stronę, bo to też ludzie cenią, myślę, najbardziej. Yy, wizualizacja, wizualna identyfikacja. Kolory są spoczko, ale no zawsze pamiętaj, żeby jakby najpierw yy, ludzie chcą zobaczyć Ciebie jako osobę i Twoją autentyczność. Kolorki to dopiero jakby drugi plan, bo często jest tak, że gdzieś tam trenerzy zamiast skupić się na tym, żeby dać jakieś fajne zdjęcie z, z uśmiechem siebie na profilowe, no to coś tam eksperymentują z kolorkami, nie wiedzą jaki kolor dobrać, czy tam niebieski, który budzi e, zaufanie i tak dalej. No takie tego typu rzeczy e, są drugorzędne, że tak powiem. Fajne jest, najlepsze to jest jednak to, y, to pierwszoplanowe, to jest to zdjęcie profilowe i, i takie pierwsze wrażenie twojego, twojego profilu, który zrobi. Gdzie i jak zacząć budować markę w sieci? No wybór kanałów tak naprawdę Nie ma sensu rozrabiać się wszędzie, ale na przykład Gary Vee mówi, żeby testować wiele platform. Na początek wystarczą jedna, dwie główne, czyli no nie wiem, Instagram, YouTube, TikTok, wybierz jakieś dwie, jedną, dwie po prostu, na które się skupisz, bo, bo jak wybierzesz dziesięć, no to ciężko ci będzie publikować po pierwsze regularnie i tu, i tu. No a konkretna rzecz, no to jak się rozdwoisz jakby swoją energię na dziesięć rzeczy, no to te dziesięć rzeczy będzie słabe. Zamiast skupić się na jednych, dwóch kanałach docelowo, e, po prostu będzie to słabe podejście. Powinieneś mieć taką strategię publikacji, czyli określić właśnie, jak często będziesz chciał wrzucać treści. Yy, no ogólnie lepiej takie dwa filmiki tygodniowo na przykład, ale systematycznie, czy tam jeden filmik tygodniowo, ale systematycznie, niż na przykład dziesięć filmów w jednym tygodniu, a później nic przez miesiąc. Yy, no i konsekwencja, bo marka osobista to właśnie taki bardziej maraton niż sprint i musisz się nastawić na to, że ona ci przyniesie plony w dłuższej perspektywie, nie w krótkiej. No bo może ci, po prostu to jest długoterminowy proces i on nie trwa dwa tygodnie. No i tak podsumowując, no to długoterminowe korzyści to są właśnie, wiadomo, większe zaufanie, e, lepsze stawki, no bo jak masz większą markę osobistą, to możesz z reguły po prostu brać większe kwoty niż yy, jakiś trener pierwszy lepszy, dlatego że masz po prostu zbudowaną taką renomę. I też więcej osób, im będziesz miał większe stawki ty i więcej obserwujących, tym więcej z tych obserwujących będzie w stanie sobie na nie pozwolić. No to tak mniej więcej o to tutaj chodzi. No i masz stabilne grono klientów i dużo łatwiejszą sprzedaż. Dużo łatwiejszą sprzedaż nawet przez online, e, dlatego że tak jak na przykład Alex Hormozi opowiadał swoją historię, że w momencie, kiedy on wrzucił posta na swojego stories, na swoim stories na Instagramie, e, że nową książkę opublikował, e, no to tam goście, wiesz, nawet nie zwracali uwagi na to, co w tej książce napisał, o czym ona jest. On, Alex miał zbudowaną tak markę osobistą, takie zaufanie, że nieważne co tam by było w tej książce, ludzie i tak by od niego kupili. Dlatego tutaj też jest dużo łatwiejsza sprzedaż przy budowaniu marki osobistej, no bo też generalnie jest dużo większe zaufanie, jeśli o to chodzi. E, dobra, to by było na tyle, a jeśli chcesz, żebym wdrożył system pozyskiwania klientów do Ciebie, do Twojego biznesu, no to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną. I dzięki za oglądanie, do następnego.